Ziemi.
И сколько там, пять метров от земли. Там же, да, да.
Вот он взлетал?
Он пошел на посадку рано, когда уже увидел из-за тумана, видимо, пошел на взлет, а уже куда-то получится.
On podszedł do lądowania wcześnie. Kiedy już zobaczył tę mgłę, zaczął się podnosić, ale już było zderzenie.
И уже, может быть, и взлетел, вот эти деревья помешали.
Może by i wzleciał, ale te drzewa przeszkodziły.
Если бы не деревья, может быть, бы и сел.
Gdyby nie te drzewa, może by i wylądował, a tak te drzewa.
А так как деревья развалились.
А.
A kto powiedział, że to polski prezydent?
Mnie funkcjonariusz Straży Granicznej powiedział.
А кто сказал, что это польский президент? Ну, у них там...
Мне пограничник сказал. Я там возле стоянки был, он подошел.
Tam był prezydent,
Ну, то есть сам президент был на этом самолете, да?
prezydent, ministrowie.
Президент, министры были такие, да.
Ну, а
Первое тело залетели
A zginęli czy nie?
погибли или нет?
Tak, na pewno,
Да, наверное, что там уже.
Не, ну может быть, все-таки низко, на бреющем, как хвост оторвался, а они там
jakżeby.
Не, ну
его там...
Mogło odrzucić w czasie lotu koszącego, jak
скорые, скорые летали вот буквально через минуту как после.
Да, они быстро, ну,
się ogon oderwał, oni tam...
ну, все правильно.
Nie no, karetki jechały dosłownie po minucie, jechały karetki od razu, od razu.
Молодцы, хоть быстро отреагировали. Вот буквально сколько, минут пять, наверное, прошло.
Если возгорания не было, может быть, и были, остались жившие.
Nawet pięć minut nie minęło. No, ale jeśli pożaru nie było, to może byli jacyś
Димка говорит, вот что П М К.
Да.
żywi.
Вот, вот, когда это самое станция, мы ходили туда спокойно. Там никого нет.
Zdjęcia tam możesz porobić. Tam chodziliśmy spokojnie, tam nikogo nie było.
Oto położenie urwanego skrzydła na mapie satelitarnej. Amatorski filmik naszego rozmówcy pokazujący leżące skrzydło emitujemy jako pierwsi. Nasz rozmówca zapewniał, że nie posiadają go nawet rosyjscy śledczy. Ze zdumieniem dowiedzieliśmy się, że śledczy z Rosji nie pytali o nagrania ludzi mieszkających i pracujących w pobliżu lotniska Siewiernyj. Jedziemy na spotkanie z właścicielem garażu położonego przy lotnisku. Chce zostać anonimowy. Opowiada nam, że funkcjonariusze chodzili po okolicznych domach i nakazywali zachowanie milczenia w sprawie katastrofy.
Почему они ходили по квартирам и mówili: молчи, молчи?
Dlaczego oni chodzili po mieszkaniach i mówili milcz, milcz?
Почему?
Dlaczego?
Dlatego, że to są gry polityczne specsłużby. Tam też pracują. Tam bardzo doświadczeni ludzie. Oni rozumieją, że ktoś gdzieś coś powie, chlapnie jakąś głupotę, jak to zabrzmi. Tam przypadkowi ludzie nie pracują. I u was w Polsce przypadkowi ludzie w służbach też nie pracują. U nas w Rosji przypadkowi ludzie nie pracują. Tam wszystko jest na poważnie.
To nie koniec odkryć, jakich w Smoleńsku dokonała ekipa misji specjalnej. Po wielu staraniach dotarliśmy do unikalnych, nigdzie nie publikowanych nagrań sporządzonych przez rosyjskich funkcjonariuszy na lotnisku Siewiernyj dziesiątego i jedenastego kwietnia.
Да, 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 это на два дня.
Wynika z nich, że akcja uprzątania terenu była zadziwiająco błyskawiczna.
Nagrania potwierdzają stawiane rosyjskim śledczym zarzuty o świadome lekceważenie obowiązku zabezpieczenia dowodów ewentualnych przyczyn tragedii. Wynika z nich, że już pierwszej nocy po katastrofie Rosjanie usuwali z miejsca katastrofy najważniejsze dowody, czyli fragmenty wraku Tupolewa. Części maszyny przewożono bez ładu i składu, a nawet niszczono. Czy to możliwe, by komisja, która pod przewodnictwem Tatiany Anodiny bada przyczyny katastrofy, była w stanie tak szybko przebadać szczątki? O odpowiedź na to pytanie prosimy byłego członka Polskiej Komisji Badania Wypadków Lotniczych.
Za szybko według mnie. Chyba nie zbadali tego wszystkiego dokładnie. To było w pewnym sensie też zamiatane pod dywan. Wie pani, szybko, szybko zabrać to i to wszystko. I to do tego bardzo niechlujnie zrobiono.
Chcieliśmy sprawdzić, w jakich warunkach przechowywany jest wrak Tupolewa. Przez wiele dni nie mogliśmy się dowiedzieć, gdzie tak naprawdę się znajduje. Nie wiedział tego nawet przedstawiciel polskiej ambasady, którego zastaliśmy na miejscu katastrofy.
Czy panu wiadomo, gdzie jest wrak?
Nie. Mi osobiście nie.
A na czym polega pańska tutaj działalność? Pańskie zadanie? Czy przedstawicieli ambasady?
Znaczy opiekuję się tym miejscem, żeby, żeby był tutaj porządek i żeby to się odbywało tego tak, jak powinno. Natomiast...
No a na przykład co robicie?
Nie,
No ale,
nie, dziękuję, naprawdę.
no ale to jest takie skomplikowane, żeby powiedzieć, co robią przedstawiciele ambasady tutaj?
Nie no, opiekujemy się miejscem, na którym się znajdu, znajdują, żeby nikt tutaj nie grzebał, żeby był po, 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 porządek, że na miejscu była milicja i tak naprawdę tyle.
Mhm.
A były jakieś incydenty, które zakłócały tutaj porządek?
Tak, po, Polacy przegrzebujący to miejsce, szukający czegoś.
To to jest szkodliwe, tak? To jest szkodliwe.
No, na terenie działań prokuratorskich nie należy grzebać w ziemi, także...
To dlaczego ten teren nie jest zabezpieczony w takim razie?
Nie, dobrze, ja proszę do, do rzecznika prasowego, dziękuję. Nie, nie.
Wreszcie udaje nam się zlokalizować wrak. Leży w miejscu, gdzie na starym zdjęciu satelitarnym widać parkujący samolot. Szczątki rządowego Tupolewa niszczeją, rzucone byle jak na dwie bezładne sterty.
It's normal.
To jest typowy sposób złożenia szczątków po katastrofie?
It's for, for it's it's not normal.
To jest normalne?
Nie, to nie jest normalne.
O ocenę sposobu przechowywania wraku zapytaliśmy Amerykanina Harveya Kushnera, uznanego w świecie eksperta do spraw terroryzmu.
In the United States, it would be a secure area, um, protected from rain and, and
Mhm.
W U S A powstałaby strefa, która chroniłaby szczątki od deszczu, temperatury i zmian, które w pewnych warunkach zachodzą na powierzchni metalu.
temperature, changing of um, metal under certain types of weather conditions, and also the fact that um, possibly people who shouldn't be there would be able to get to the, the wreckage site.
I z pewnością ludzie, którzy nie powinni się tam znaleźć, nie mieliby dostępu do szczątków.
Mhm.
Kiedy to by było bardzo ważne? Gdyby nastąpił wybuch, prawda? Bo wtedy liczy się każdy element, bo wtedy oblicza się, gdzie ten wybuch był. Mówię wybuch w powietrzu albo wybuch na ziemi, ale na skutek materiału, który nie był w samolocie, bo może wybuch być z powodu paliwa, czy tam jakieś butle tlenowe, czy inne mogą wybuchać. Ale mówię o wybuchu, no, na skutek zewnętrznego działania ludzi, prawda?
Ale jak rozumiem,
Mówimy w formie zamachu, czy coś takiego, prawda? To wtedy to ma znaczenie, bo, <clears throat> bo można ustalić po prostu centrum, materiał jaki tego i wszystko.
ale jak ro...
Tak.
Ale jak rozumiem, jeszcze państwo całkowicie takiego wybuchu nie wykluczyli.
Nie, nie, komisja M A K-u wykluczyła całkowicie.
Nie ma znaczenia to, że M A K wykluczył zamach dla prokuratury w tym momencie, dlatego że to my musimy ewentualnie podjąć wszystkie czynności, które pozwolą nam na wykluczenie bądź nie jakiejś wersji. To Polska, to prokuratura, wykonując czynności procesowe, oceniając następnie uzyskane w ten sposób dowody, podejmuje decyzję, co dalej w sprawie i, czy, i, i po, po, wyciąga wnioski procesowe.
No ale szczątki samolotu to jest jeden z ważniejszych dowodów w przypadku zamachu, prawda?
Szczątki samolotu to ważniejszy dowód nie tylko w tej wersji, to jest w każdej, no, także w wersji na przykład wykluczenia awarii samolotu, prawda, czy potwierdzenia, że to była na przykład awaria samolotu. Także szczątki samolotu są ważnym dowodem sprawy.
A właśnie niszczeją.
Zwróciliśmy się do, do prokuratury rosyjskiej w jednym z wniosków o to, aby podjęto działania w celu zabezpieczenia tego wraku. Otrzymaliśmy nawet zapewnienie, że ten wrak zostanie zabezpieczony poprzez wykonanie opłotowania oraz zadaszenia.
To jest ich lekceważenie.